Cześć, dzień dobry, witam Was. Witam Was z miejsca, w którym już kiedyś byłem i postanowiłem tu przyjechać drugi raz. Postanowiłem zobaczyć jeszcze raz, co mi to miejsce da. Fakt faktem, tym razem jest bardzo zarośnięte. Jest to taki przejazd kolejowy. Zaraz Wam pokażę, przypomnijcie sobie, co to za miejsce. Muszę tylko wejść troszkę wyżej. Także już Wam pokazuję, że tu, stąd, z tego miejsca i z tamtego miejsca rzucałem. Jest to to właśnie miejsce z e, jedną stroną torów zdjętych. Z drugiej strony tu pod spodem też rzucałem. No i zobaczymy, zobaczymy, ile jeszcze mi to miejsce odda. Myślę, że jeszcze sporo może być tutaj ciekawych rzeczy. Jeżeli nie tu, to za mną tam dalej w oddali jest następny most. Są tu jeszcze w okolicy chyba jeszcze z dwa mosty jakieś. No nie kolejowe, tylko zwykłe, ale są. Także będzie co, będzie co przeszukiwać. W dniu dzisiejszym postaram się zejść trochę niżej. Postaram się zejść tam yy, z tyłu na drugą stronę. Postaram się trochę tam porzucać, trochę tu z brzegu tam poszukać. No, a potem wrócę na górę w razie czego. <laughs> Także myślę, że jeszcze trochę stąd dzisiaj wyciągnę. No zobaczę, jakie są dojścia. Ponieważ, jak mówię, wszystko bardzo pozarastało. No ale do odważnych świat należy. Także lecę na dół i szukam miejsca. No i patrzcie, udało mi się zejść tu na dół, już sobie rozplątałem magnes. Pierwsza znajdka już padła na oko. Oj, czuję, że komary latają. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą w tych krzakach. No i dobra. Co my tu zrobimy? No, zrobimy tutaj tak. Tu widzę jakąś rureczkę. Zobaczymy, czy to jest do wyjęcia, czy to nie jest do wyjęcia. Nie wiem, co to jest w ogóle. Proszę bardzo. O, rurencja. No i dobra, no. Ja wejdę, biorę magnes, tutaj jest płytko z tej strony, są kamienie, więc wejdę i zobaczę pierw tą całą płyciznę dokładnie. Czy coś tu w ogóle mamy, czy nie. Opa. Trochę miejsca sobie zrobimy więcej, żeby nam nic nie przeszkadzało. O, o, już, już się przyczepiła pierwsze rzeczy, tną mnie komary. Tu już widzę od słupa części. Proszę bardzo, elektrycznego. Piękna sprawa. Co tu już się przyczepiło? Zobaczcie, już mamy kawałek kręcika.
No chodź, tu i kawałek jakiejś stopki, podkładki. Dobry początek. Dzisiaj tutaj bez styczki, bo tu nie ma aż tyle miejsca. Nie ma aż tyle wody. Już mamy, zobaczcie, następne podłapania. Jest chyba kawałek łupki, jeżeli dobrze widzę. Jest jakaś podkładka kwadratowa. Tu mamy kawałek jakiejś o blaszki. No powiem wam, może być ciekawie jeszcze, może być jeszcze fajnie tutaj. Trzeba tu tylko dobrze przeszukać wszystko. O, papyk i patrzcie. O, ale patrzcie, przyłapanko. Następny kątownik. I taka podkładunia, staruszka. Opa. Super. No i tu już jest coś. Czy to jest mur? To jest chyba mur. Czy? Nie, no coś tu jest, coś tu jest. O, proszę bardzo. Ue. Tym razem coś takiego mamy. Jakaś część od czegoś. No i tu, słuchajcie, mam mega mocne przyłapanie na samym środku, ale nie chcę wyjść, więc spróbuję je wyjąć ręcznie. Może być tak, że jest mocno przywalone jakimiś kamieniami. No, chodź tu, nie ma jak tego złapać. To jest tu. O, widzicie? Opa. Ale tutaj też gdzieś łapie, nie? Jest, poszło, patrzcie. Chciało puścić, ale puściło, co ma nie puścić, nie? Jak barbarzyńca poluje, to musi wszystko puścić. Dobra, prawie wszystko. Mamy coś takiego. Jakiś chyba kawał jakiejś rury albo czegoś. Jakiegoś spustu może. Przepłuczmy to.
Jak to wygląda? Może jakiś spust od wody? No nie wiem. No ale tu nie ma otworu z tej strony żadnego, więc... Ha, ciekawe. Ale ciężkie cholernie. No już coś się przyczepiło. O, następne znajdki, następny kawałek łupki. Uuu, amunicja się pojawiła. Patrzcie na to, jak pięknie i dumnie stoi. Jest piękny nabój, piękny mauzerowski nabój. No fajnie, no i tutaj mamy takie rzeczy. Mamy chyba śrubę i kawałek łupki. O! I cyk, zobaczcie, jak pięknie. No chodź tu. Dwie stopki i śruba. <laughs> Jedna do drugiej. Ale trzyma. Dwa i trzy. Super. Mhm. Cyk. I zobaczmy, co to jest. O, ale zawór jakiś wielki. To już trzeba wyciągnąć stąd. Opa. Sprawdźmy, co tu mamy. Opa. Czekajcie, tak, stopka. Jest śruba. Tam jest druga stopka. Odczepmy to. Opa. I oprócz tego mamy jeszcze tu kolejną stopkę ze śrubą. Cyk. I to jest śruba. To jest chyba łuska. No a to, to jest coś takiego, zobaczcie. Nie mam pojęcia, co to może być. Ma jakąś śrubę w środku. Hm, nie wiem. Ale strasznie ciężkie. Jak powiem, co chwilę coś łapie, zobaczcie. <laughs> Patrzcie. Tu się śrubka do tego przyciągnęła. Jakieś blaszki. Raz śrubencja. Jakiś taki kawałek jakiejś blachy, płaskownika. No i tu mamy kawałek chyba starej łupki tej, mówię łupki, podkładki.
O kurde. A, poszło. No, to jest kawałek starej podkładki. No i dobra, tą stronę tutaj, gdzie chodziłem, mam wyczyszczoną. To co mogłem, to wyjąłem. Tutaj wzdłuż sobie samego tego sprawdziłem. Teraz jeszcze zobaczcie. Opróżnimy ten magnes, a zobaczcie kolejne łuski. Raz, dwa, trzy. Trzy sztuki kolejne. Zrzućmy sobie to wszystko tutaj. Raz, dwa i trzy. No i dobra, i teraz sobie tu porzucam trochę w tym miejscu. Zobaczymy. No i tak sobie tu rzucam, rzucam, już tutaj ten kawałek przerzuciłem. Kilka mniejszych rzeczy wyszło, jakieś śrubki, coś, a teraz mi się wydaje, że tak się fajnie nałapało. No i tak jak właśnie mówiłem, tak jak myślałem. Teraz zobaczymy. Co tu się złapało? Znowu się kapsel złapał, tu się złapało jakieś pierdoły, stopka i jakiś haczyk albo coś takiego. Zaraz zobaczymy. Cyk. Może tą stopkę spróbujemy pierw odczepić. Ałała. Opa, jest stopka. Opa, no i taki haczyk, jakaś część oczka, może jakiegoś od dużego łańcucha albo od czegoś, no. Coś takiego. Tu widać, że jest albo przecięte, albo przeżarte. No ale fajnie, fajnie. No i dobra. I systematycznie dalej po kolei w lewą stronę. No i dosłownie w następnym rzucie udało mi się upolować coś większego. O, udało mi się upolować podkładeczkę. Zobaczcie, jaka piękna. Wyszarpana z tego dna. Opa. Podkładunia. Tu z samego środka upolowałem coś, poszło parę bąbelków. O, teraz idą. No, coś fajnego chyba jest. Coś większego. O, ale łupka upolowana, patrzcie. Ech. Ale piękność.
I tym razem takie fanty tym razem. Podkładki, śruby, pręty. To nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś bolec zabezpieczający może. Cały czas z tego samego miejsca kolejne fanty idą. Proszę bardzo. Jaki piękny wkręt. No i chyba słupek ogrodzeniowy z gałką na, na górze. <laughs> No. <laughs> Jaki słupeczek. No i następne fanty lecą. O, ale ciężkie. Takie jakieś rursko dość sporej średnicy. Opa. No i jakieś, tu mamy śrubę. Tu mamy jakiś taki przycinkę z jakiegoś kątownika. Odpad jakiś. No tam już porzucane trochę było. Teraz sobie pomyślałem, że sobie tutaj wzdłuż tego kawałka odkrytego brzegu zobaczę, czy coś tu się kryje. No i co? No i coś tam się kryje. Zobaczymy tylko co. Co się kryje? Kryje się łupka. I kryje się kupa mniejszych śmieci. Super. Takie rzeczy lubimy. Dużo. Dużo ciężko. O, i coś fajnie przyłapało. Tu tak pół metra do, od brzegu. O, o, proszę bardzo. Co to jest? Oj. Nie jestem pewien. Chyba rolka jakaś, ale nie jestem pewien. A za ciężkie chyba na, na jakieś pociski, więc najprawdopodobniej rolka jakaś. Ale strasznie ciężkie. No, bo to z dwóch stron jest. Tu jest dziura jakaś i tu.
Chociaż nie wiem. Wydaje mi się, że rolka zwykła. Szarpnijmy to do góry. Co my tu mamy? O, ale się trafiło, patrzcie na to. No pięknie, kurczę, jak ja lubię takie akcje. Ale płyta. A to jakaś podstawka, nóżki jakieś, tu jest kamień. No tak to wygląda. Coś od czegoś, nie? Coś tu było wmontowane, albo tak było, nie wiem, stało coś. Kurczę. Ciekawe. Fajny fancik. No, holujemy coś. Może kolejna łupka. Albo podkładeczka. Opa. A podkładka, patrzcie, tak jak chciałem. Tak jak chciałem, tak mam. Opa. Podkładeczka razem ze śrubką. Pięknie. No i drobnicy dużo starej, jakiejś syfu. Dobra. No i dobra, pierwsze dwa wiadra mam zniesione już. Opróżniam je. Lecę znieść resztę, a później śmigam na drugą stronę mostu. Że to wsypuję w kastrę, opróżniam drugą kastrę z rzeczy. Przynoszę resztę. Łowimy dalej. Patrzcie, jakie jaja. Pakuję następne wiadra, już mam praktycznie pełne, składam sobie te większe z boczku. I zobaczcie teraz na to. Ale tu coś przyciąga. No i patrzcie. Ach, patrzcie. Co mi tu magnes przyciągnął. Taki pręcior jeszcze wyszedł. No nieźle. Jest moc. No dobra. Zawijam się z tymi dwoma wiadrami, to już będą cztery wiadra. I ten duży złom będę musiał jeszcze poznosić. No i nie zapominając o naszych łuskach. No i patrzcie, tylko na dół spuściłem i od razu mam jakiś kawałek. Ledwo co przy samym murze. Ale, ale trzyma. Tu zrzucimy wszystko, a później się spakujemy. No chodź tu, ale trzyma. Jakie piękne przyłapanie. Zobaczcie. I góra.
Zobaczcie, no piękności. Leżało i czekało na mnie. Opa. Ale ciężkie. No dobra, to bujniemy jeszcze raz tamtą stronę magnes. No i mamy następną w miarę ciężką rzecz. Wstawiamy podkładka. Oj, nie podkładka. Coś innego. Opa. Proszę bardzo. Jakiś zam- zamknięcie chyba do, do czegoś. To wygląda tutaj to, jakby się zamykało, otwierało. No nie wiem, nie wiem. Nie chcę prorokować. Mamy to. Tam bąbelki poszły. Próbowałem to z dwa razy ruszyć, nie chciało pójść. Ale teraz poszło. O, ale podkładka wielka. Opa. Opa. Fajnie. O, ale ciężka. No i ruszyłem coś. Coś, co mocno siedziało w mule. Jest łupka. Ale ciężko. Powiem wam, pod górę tak ciągnąć to to... No wchodzi w plecy równo. O. O. Piękności. No dobra. Powtórzmy. No i słuchajcie, zaraz ciągnę następne kotlety, aczkolwiek miałem problem, bo utknął mi tam magnes. Musiałem sobie sznur zrzucić tam na dół, zejść drugą stroną pod most i patykiem sobie sięgnąć sznur i go z tamtą stronę wyciągnąłem. A teraz mam coś... Komary zasrane. Dużego. Ojej. No ładnie. Oj. Się wyśliznęło mi z ręki. O Jezus. Klocek hamulcowy.
Dobra, słuchajcie, no w tą stronę jeszcze nie rzucałem. Tu z mostu. Przed chwilą rzuciłem i mam, mam wielkiego, wielkiego fanta, ale nie wiem do końca jakiego. Ciągnę go już tutaj z boczku. Już wam pokażę dlaczego. To tak trochę latał teraz. Ponieważ tu jest wszystko stalowe, metalowe i bałbym się, że... Bałbym mi się, że... Bałbym się, że magnes mi się tu przyczepi. A teraz zobaczmy, co my tu mamy. O cie. O, o jakieś, co to jest? O, ale element. Uh. No nieźle, powiem wam, ciężkie w cholerę. Elementy starego mostu. O, ale się trafiło. Ale podkładka, patrzcie. Ze wszystkim. Dwie śruby, śruba na stopce. Wszystko razem. No, kombosik niesamowity. Pięknie. No i dobra, słuchajcie, mam następne dwa wiadra już przy aucie. Także opróżniam je. Lecę znieść resztę. I najprawdopodobniej, ale to jest ciężkie. I najprawdopodobniej przejdę jeszcze na drugą stronę, na górę. Także tu gdzie byłem, tylko że po drugiej stronie kanału. A tymczasem opróżniam. No i tak jak wam mówiłem, po drugiej stronie jestem na górze. Zobaczę, co jeszcze tutaj uda mi się wyjąć. Przed chwilą wpadł wkręt kolejowy. Teraz mam jeszcze jednego wkręta. Proszę bardzo. Taki płaskowniczek nieduży. A, nakrętkę. I to wszystko. No powiem wam, kalkulator pierwszy raz w życiu złowiłem. Jeszcze kalkulatora wcześniej nie miałem. Casio Plus. Ciekawe miejsce na niego. Lecą kolejne złomki. Śruba i młotek. Najprawdopodobniej jest to młotek. Opsa. Ta jest, stary młotek. No i dobra. No udało się jeszcze coś z dna wyciągnąć. Zaraz zobaczymy, co tam mamy.
Jaki czad, patrzcie. Mamy bosak. Ale super. No i mamy jeszcze jednego potwora jakiegoś. Łupka kolejna. Tak jest. I love it. Opa. Super, super. Dobra, słuchajcie, no jeszcze wiaderko jedno z tej strony dozbierałem. Wyszły mi fajne fanty z tej strony, bo wyszedł mi stary młotek. W miarę duży, w miarę spory, przepraszam. No i bosak, mój pierwszy bosak w życiu, który udało mi się wyłowić. No jest super, po prostu super. No i wyszedł jeszcze ten jeden izolator. O, dobra, pakuję się. Mam jeszcze do zniesienia duże rzeczy. Jak zniosę wszystko, to jeszcze zamienimy sobie dwa słowa. No i jesteśmy na podsumowaniu. Powiem wam, było naprawdę grubo, było ciężko. Miejsce dało, dało, dużo dało. Powiem wam, nie spodziewałem się. Myślałem, że będzie tego o wiele mniej, no ale cóż. Cieszyć się tylko. <laughs> Wyszły mi dwie, wyszły mi dwie pełne kastry, w sumie wyszło pięć wiader plus te ele-, większe elementy. Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Także to jest mój bagażnik. Tak jak widzicie, kastry pełne, na kastrach jeszcze te większe elementy poukładane. No nie ma, nie będzie tego podsumowania jako takiego, wszystkiego wam nie pokażę, tylko jest po prostu od cholery, powiem wam, było pełno wkrętów kolejowych, było bardzo dużo drobnego złomu, takiego no, ciężko do, ciężkiego do zidentyfikowania. Były podkładki kolejowe, kilka sztuk dobrych, łupki były, było też tak cztery albo sześć łupek, także bardzo, bardzo fajnie. Co jeszcze tam było? No, były jakieś pogięte elementy tego zdjętego starego mostu, była amunicja, a dokładniej łuski, łuski albo po, już porozpadane naboje. Także też coś to się działo, na pewno strzelali tutaj, na pewno tędy ktoś szedł, coś, coś było, jakieś walki. Mm, co jeszcze tam takiego było ciekawego? No, był bosak, bosak jest super, powiem wam, wyląduje po oczyszczeniu na ścianie gdzieś, bo pierwszy mój bosak w życiu naprawdę jest fajny. Jest, był młotek, ee, wpadły dwa izolatory takie mniejsze, tak jak widzieliście, jeden na początku, drugi troszkę pod koniec. No powiem wam, dużo tego było, naprawdę dużo by wymieniać, ale co ciekawe, była to tylko jedna strona tego wiaduktu, ponieważ na drugą stronę wiaduktu w ogóle nie przeszedłem. Także jeszcze tam nie wiadomo, ile jeszcze tego może wyjść.
Może jeszcze tu przyjadę, zobaczymy. Na ten moment serdecznie Wam dziękuję za to, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli jesteście nowi na kanale, nie subskrybujecie kanału, na dole zapraszam do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, będzie mi niezmiernie miło. A tymczasem życzę Wam miłego popołudnia, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!